Niektórzy mówią o tym co jakiś czas, że Ukraina wygrywa, niektórzy mówią, że przegrywa, a pan jakby powiedział po tych już ponad 100 dniach?
Ukraina już wygrała strategicznie w tym sensie, że obroniła swoją państwowość, bo przecież to było celem Putina. Zmienić rząd siłą i sprowadzić Ukrainę do statusu kolonii, zrusyfikowanej kolonii. Tego już nie będzie. Rosja przegrała bitwę o Kijów, przegrała bitwę o Charków. Teraz mam wrażenie, że mamy wojnę już tylko o terytorium. Czyli jak dużą część Donbasu, czy nawet może niestety część prawobrzeżnej, zachodniej Ukrainy po zachodniej stronie Dniepru wpadła w ręce rosyjskie. I w tej chwili Ukraina przeżywa trudne momenty, bo ma braki amunicji, braku sprzętu. No ale Stany Zjednoczone uchwaliły pomoc w wysokości 40 miliardów dolarów. To jest wielokrotność ukraińskiego budżetu obronnego. I ten sprzęt jeszcze w pełni na front nie dotarł. Gdy dotrze, to myślę, że rosyjskie problemy z orientacją pola walki, z planowaniem połączonych operacji i przede wszystkim z morale jeszcze się pogłębią.